Kilka dni temu organizacja KSW ogłosiła kolejnego rywala dla Roberto Soldicia. Okazał się nim być zawodnik pochodzący z Litwy, Marius Zaromskis. Wielu kibiców jest negatywnie zaskoczonych tym zestawieniem, ponieważ zawodnik na papierze nie wygląda dobrze. Co prawda jest bardzo doświadczony i walczył dla takich organizacji jak Strikeforce, Dream czy Bellator, ale było to dawno temu. Aktualnie zawodnik ma skończone 39 lat i w przeciągu 7 ostatnich lat zwyciężył tylko dwa razy. Ostatni pojedynek stoczył w maju 2019 roku, a przedostatni w styczniu 2015, co oznacza, że miał bardzo długą przerwę. Wielu zastanawia się, w jaki sposób do tego rywala ustosunkują się właściciele KSW i co kierowało nimi przy wyborze Litwina jako rywala dla Soldicia. Maciej Kawulski w Newonce Radio w audycji Jurasówka na pytanie, dlaczego Chorwat walczy z Zaromskisem, odpowiedział następująco. Taki moment akurat w karierze Soldicia, że potrzebuje takiego starcia. Wiesz dobrze, że czasem przygotowanie jakiegoś międzynarodowego dużego hitu i zestawienia musi iść w parze z pewną roztropnością i brakiem ryzyka. W związku z czym czasem na trzy walki, które dajemy zawodnikowi, jedna musi być zestawiona bezpiecznie i pewnie to jest taki moment. Słowa te jasno oznaczają, że KSW planuje zorganizować hitową walkę z udziałem Soldicia i nie jest tajemnicą, że chodzi tu najprawdopodobniej o Paula Daleya, o którym także wspomniał prowadzący rozmowę Łukasz Jurkowski. O próbach zestawienia Anglika z Chorwatem mówiło się już w zeszłym roku. Martin Lewandowski zdradził w jednym z wywiadów, że miał zamiar zakontraktować jednego z czołowych zawodników organizacji Bellator. Jakiś czas później zdradził, że faktycznie rozmawiali z Brytyjczykiem, jednak mieli problemy z dogadaniem terminu, ale niewykluczone, że do tego starcia kiedyś dojdzie. Po wypowiedzi Macieja Kawulskiego można domniemywać, że jeśli Soldić wygra z Zaromskisem, to w kolejnej walce podejmie Paula Daleya. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.